Czy AI może Cię uchronić przed utratą pieniędzy? Chyba mam telefon na podsłuchu, bo jak to inaczej wyjaśnić? Zamówiłem ostatnio kilka rzeczy z zagranicy, a dodatkowo musiałem też wypełnić dokumenty dotyczące oclenia paczki podesłane przez DHL-a. I w międzyczasie otrzymuję SMS-a o treści, którą widzicie teraz na ekranie. I jak coś, to polecam zrobić screena, gdybyście chcieli dokładnie tę wiadomość przeczytać. No i tak, poczta nigdy nie przedstawia się jako poczta. Poczta pisze jako PPSA i SMS-y od niej wyglądają mniej więcej tak. Czyli już w tym momencie mam żółtą lampkę. Tylko dobra, jak teraz sprawdzić, czy to scam, ale bez klikania w link i ryzykowania? Otóż zapytam czata GPT. No i proszę, czat twierdzi, że to scam i nawet podaje bardzo logiczne argumenty o tym świadczące. Upewniam się jeszcze co do numeru i w jego kwestii też czat nie ma dla mnie dobrych wiadomości. To numer z Filipin. W celach naukowych wpisałem ten adres w Google'a, na komputerze oczywiście, i zobaczcie, co wyskoczyło. Także czat 1, oszuści 0. Po pierwsze, dbajcie o swoje bezpieczeństwo w sieci i nigdy nie klikajcie w dziwne, skracane linki. A po drugie, ten filmik warto wysłać waszym znajomym oraz rodzinie, tak na wszelki wypadek. Was to nic nie kosztuje, a być może ochronicie kogoś przed wyczyszczeniem jego konta.